Siemanko, z racji takiej, że całkiem nieźle przyjęliście serię z Tin Keyem, znaczy projekt tin key, tak to właśnie nazwałem. Także lecimy z następnym odcinkiem. Pierwszy hunt właśnie teraz będzie. Godzinkę, może godzinkę z hakiem, zobaczymy, jak to będzie szło. Używamy pyk, cztery na tą stronę. No i co? Widzimy się, jak wydropię coś ciekawego, nie? Epee. Niezły początek. Jak zwykle. Bonebreaker. Kurde, ale jakieś S B ki by się przydały, nie? Epee. Drugie na tym huncie. Tak obstawiam, że pewnie z osiem dziewięć wydropię.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill.
Epee. Epee, epee, epee.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
cztery. cztery, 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 cztery.
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
O! I to mi się podoba.
Kryptonite desires set my heart afire,
W końcu coś innego takiego. Pierwsze steel booty.
heart on fire. Set my heart afire.
epee. No i jeszcze level wbity akurat na sam koniec. Akurat na koniec. No i właśnie skończyłem tego hunta. sto dwadzieścia jeden wargolemów. Taki sobie ten loot. Bardziej się cieszę, że level wbiłem. S B ki pierwsze poleciały, więc jest spoko. I przechodzimy do hunta drugiego. Lecę z drugim huntem, e, tylko teraz, o tyle co ciekawe, mam, e, mam, mam, mam Preya na dziesięć na dziesięć na loota, war golemy. Także zobaczymy, co będzie z tego ciekawego. Widzimy się, jak wydropię jakiś itemek, nie? Berserker. Ja, Berserker. Pierwszy war golem, jakiego zabiłem. A Berserker jest jednak, no tym chyba przed Tin Keyem jest tym najrzadszym przedmiotem, tak mi się wydaje.
No to ten prey i light booty. Lightning bootsy też są dosyć, dosyć rzadkie. sto trzydzieści potrzebuję. A to zaraz będę miał. Zaraz będę miał. E P. No, sypie nieźle. Nawet nie mogę podnieść berserkera. Nie wiem, który to jest już. War golem chyba szósty. I pierwsze E P jest. E P. E P, E P. Bonebreaker. A, E P, dobra. Nie zauważyłem. O, steel booty. E P, czwarte. Już piąte. Steel booty. E P. Szóste. Następne.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
Jeszcze jedno. Jeszcze jedno następne. Kurde, nieźle.
Moving with the motion, following the light that sets
I epee. Masakra, chyba z dwadzieścia wydropię na tym huncie. Następne. Paladin Armor nawet. Z Rusty, Rusty tego Armora. Nieźle. Następne epee, masakra. Następne. Następne. epee.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under.
Tak. Następne. dwadzieścia może dobiję. No. Już blisko dwadzieścia już tam. Ile brakuje? No, dwa. No, dziewiętnaście. Jeszcze karm. Spoko. epee. dwadzieścia. Udało się. dwadzieścia wydropić. I jeszcze dwadzieścia jeden. dwadzieścia dwa.
Bonebreaker. Jeszcze pod końcówkę. Następny Bonebreaker. Chyba nawet nie zapisałem tego poprzedniego. dwadzieścia trzy? Masakra, jak to leci. Następne E P, masakra, kurde. No i właśnie jestem już w depo. Yy, skończony ten hunt. Tyle tutaj mamy tych itemów. Naprawdę posypało strasznie. Oczywiście preya yy, sobie zostawiłem, to chyba na ostatnich pięciu minutach yy, skończyłem. Znaczy z-, zrobiłem ponowne losowanie, nie? Żeby mieć znowu tego, te dziesięć na dziesięć luta przy następnym potworze. Także zabiłem dwieście jeden wargolemów. Tutaj mi się softy już będą tracić, to wezmę, zamienię szybko. No i co? Loot straszny, jak dla mnie, no kurde, tyle tych E P poleciało, że masakra. Wydaje mi się, że tutaj zakończymy już ogólnie ten odcinek. Tamten hunt, ten hunt, wydaje mi się, że wystarczy i styknie. Jeżeli będzie właśnie tak, że już tak, taka mowa, e, pod, pod, do podsumowania, tak samo jak na demonach, tak ujmę, e, że jeżeli będzie prey na wargolemy, to po prostu zrobię jednego hunta, który będzie tam mniej więcej dwie godziny trwał właśnie i jednego hunta z bez preya. I tak będzie. Jeżeli nie będzie w ogóle preya przez długi czas, nagram trzy hunty takie po godzince i zobaczymy, jak to wyjdzie po prostu, nie? Cały czas właśnie myślę, jak nagrywać te wargolemy. Możecie też napisać w komentarzu, jak dla was to się w ogóle ogląda i czy jest spoko, a wydaje mi się, że jest spoko, bo całkiem sporo właśnie ludzi mówi, że podoba się w ogóle taki, taki, takie coś w tym stylu, tak? Takie właśnie, e, takie urywki z, z momentów, jak właśnie coś dropie, jakieś tam podsumowania, ile tutaj hajsu wychodzi i tak dalej. Także spoko.
Mm, jeszcze właśnie tutaj już e, po tym, jak już będę renderował ten odcinek, to sobie ogarnę, tak jak na tych demonach, że e, takie backpacki są tak fajnie wszystko to poukładane, także ogarnę temat. Tylko właśnie fajnie, że wyleciały już te, na przykład taki Berserker już fajnie, że wyleciał, innej temy, na przykład, nie wiem, o Lightning Booty pierwsze poleciało chyba, tak mi się wydaje, że pierwsze, także spoko. Myślę nad tym, żeby w ogóle wstawić jeszcze licznik takich Paladin Armorów, ale nie wiem, czy się opłaca. Wydaje mi się, że więcej już tych wargole, tych, nie wargolemów, Paladin Armorów nie wydropię. Wydaje mi się, że naprawdę dosyć rzadko dropi ten Paladin Armor. Dobra, nie przedłużam. dwieście jeden wargolemów zabitych, to już wspomniałem. Mm, to by było w sumie na tyle. Macie oczywiście teraz podsumowanie, nie wiem, czy wcześniej powiedziałem, także teraz macie podsumowanie, tak jak na demonach. I co? Zostawcie łapkę, suba, jak jeszcze nie subskrybujecie i widzimy się w następnym materiale. Cześć!